Rozdział 17. Żółta chusta w kropki. Otwieram jedno oko i od razu znów je zamykam. No żeż, co oni mają do tych porąbanych świateł? Czy ja jestem właśnie na jakiejś scenie? Nie potrzebuję reflektorów, żeby się obudzić. Może dlatego w kostnicy jest tak jasno. Tam też mają nadzieję, że człowiek powstanie z martwych przy takim naświetleniu. Czemu mi po prostu nie zamknęli w ciemnicy? Och, jak to dobrze, że przynajmniej głowa mi nie pęka. Próbuję otworzyć ponownie swoje oczy, ale to dla mnie za duży wysiłek. Może ja poproszę o okulary przeciwsłoneczne? W końcu udaje mi się przyzwyczaić do światła, chociaż trochę mi to zajmuje. Przymrużam oczy i oglądam się po pomieszczeniu. Jestem sama. W sali oprócz mojego łóżka i sprzętu medycznego są dwa krzesła i niewielki stolik, a w rogu pokoju leży moja torba. Najwidoczniej John mi ją przyniósł. Przerywam na chwilę oglądanie się po pomieszczeniu, bo w głowie pojawia mi się jedno ważne pytanie. Jak długo byłam nieprzytomna? Zaczynam oglądać się za czymś, co dałoby mi pojęcie o dzisiejszej dacie i w końcu natrafiam wzrokiem na kalendarz na ścianie. Widzę duży napis maj, co oznacza, że nie mogłam spać dłużej niż 2 tygodnie. Na sekundę nieruchomieję i znów patrzę na kalendarz. Oddycham z ulgą, gdy upewniam się, że również rok jest prawidłowy. Czuję się odprężona, co jest zapewne spowodowane morfiną w moich żyłach. Chcę się ruszyć, ale mój bok przeszywa ostry ból. Zaglądam pod kołdrę i widzę, że brzuch jest cały zabandażowany. Wspomnienia nagle do mnie powracają i zdaję sobie sprawę, że niewiele pamiętam. Obraz skończył mi się na tym, że Sherlock wyniósł mnie z budynku, a dalej widzę tylko ciemność. Chwilę zastanawiam się nad tą całą sytuacją, gdy mój wzrok zahacza o coś kolorowego w rogu sali. Otrząsam się z rozmyślań i skupiam całą uwagę na stojącym wieszaku na ubrania, na którym ktoś powiesił dużą, żółtą chustę w białe kropki. Materiał jest ubrudzony i są na nim ledwo widoczne ślady jakiejś ciemnej cieczy. Czuję, jakby czyjeś ręce zacisnęły mi się na gardle i przez chwilę nie mogę oddychać. Szok, jaki wywołał we mnie ten niewinnie wyglądający przedmiot, sprawia, że nie mogę się ruszyć.
Ta dziecięca chusta była związana z jedną z moich pierwszych spraw. To była moja pierwsza misja, którą kompletnie zawaliłam i niemal przypłaciłam to życiem. Byłam niedoświadczoną osiemnastolatką i dostałam zadanie pozbycia się kierownika dużej firmy, który sądził, że uda mu się przechytrzyć Jima. Moriarty wyznaczył mi miejsce i niczym ninja przemknęłam na wyznaczone stanowisko. Siedziałam ukryta w gabinecie biznesmena. Mój pistolet był już wymierzony w jego głowę. Byłam gotowa nacisnąć spust, gdy zadzwonił jego telefon. Zawahałam się i właściwie nie wiem, na co miałam nadzieję. Może sądziłam, że to Moriarty dzwoni i odwołuje całą akcję. Sterczałam więc nieruchomo i obiecałam sobie, że gdy tylko upewni się, że to nie Jim jest po drugiej stronie słuchawki, strzelę. Jednak kiedy usłyszałam, jak mój cel wypowiada pierwsze słowa, krew zastygła mi w żyłach. Cześć, kochana. Tak, tatuś zaraz kończy i przyjeżdża do domu. Tak, mam twoją zgubę. Obiecuję, że ci ją przywiozę. Dobrze, papa. Pozwoliłam mu dokończyć rozmowę, wciąż mierząc do niego pistoletem. Jednak świadomość, że ten mężczyzna właśnie rozmawiał ze swoją małą córeczką, która czekała na swojego tatę w domu, nie dałam rady. Nie byłam w stanie strzelić i pozbawić to dziecko ojca. Emocje były zbyt silne i nawet nie zauważyłam papierka, który leżał na podłodze. Nadepnęłam na niego, chcąc się wycofać, przez co zdradziłam swoją pozycję. Biznesmen od razu mnie zauważył, ale on nie wahał się ani przez chwilę. Wyciągnął z zapasa broni i strzelił. Do teraz nie wiem, czy to jego zerowe umiejętności, słabe światło, czy może dobra wola, ale to nie był zabójczy strzał. Oberwałam w udo, a mężczyzna zwiał. Zostałam wtedy sama w pomieszczeniu, wykrwawiając się i przeklinając za to, że miałam chwilę słabości. Wiedziałam, że muszę zatamować ranę, więc złapałam za pierwszy materiał, jaki rzucił mi się w oko. Była to jaskrawo-żółta chusta w białe groszki. Bardzo możliwe, że to o niej mówił ojciec, wspominając o zgubie swojej córki. A teraz ta sama chusta wisi na wieszaku parę metrów przede mną. Wciąż ma na sobie ledwo widoczne ślady mojej krwi. Oczywiście wiem, kto ją tu zostawił i wiem, co ona oznacza.
Zawaliłam. Kompletnie zawaliłam. Wypchnęłam Sherlocka, poświęcając się i tym samym pokazałam słabość. Jim zaczyna podejrzewać, że detektyw stał się dla mnie kimś ważnym. Cholera, coś ty zrobiła, Gabrielle? Przecież doskonale wiesz, jak miała się potoczyć twoja misja. Wciąż żyjesz w jakimś zrąbanym złudzeniu, że nie będziesz musiała tego robić. Że będziesz mogła żyć szczęśliwie u boku Johna, Mary i Sherlocka. A teraz... Ty idiotko! Mogłaś dać Holmesowi się uratować. Moriarty by się niczego nie domyślił. Przecież wiesz, co się może teraz stać. Wściekłość na samą siebie i rozrywająca bezsilność są zbyt mocne. Nie umiem dłużej powstrzymać łez, które ściekają mi po twarzy. Zakrywam usta ręką, żeby nikt nie słyszał mojego szlochu i zaciskam powieki. Ciągle miałaś nadzieję. Sądziłaś, że problemy same znikną. Nie mogę pozwolić, żeby Jim uznał, że zaczęło zależeć mi na Holmesie. Mimo że jest to cholerna prawda. Cicho szlocham, trzymając dłoń przy ustach i nosie, tak mocno, jakbym chciała się udusić. Zwracam zaczerwienione oczy ku niebu, wiedząc, że nigdy nie zasłużę na wybaczenie. Nagle niespodziewanie drzwi do sali się otwierają i wchodzi Sherlock we fioletowej koszuli, zmierzwionych włosach i z kubkiem herbaty w ręku. Szlag. W mgnieniu oka wycieram łzy z twarzy, chociaż wiem, że jest już za to za późno. Detektyw zastyga w bezruchu i wpatruje się we mnie, szybko skanując wzrokiem całą moją sylwetkę. Odwracam głowę, chcąc ukryć przed nim swoje zbyt już widoczne emocje. Nie mogłeś wyjść parę minut później? Krzyczę w myślach, na prędce wymyślając wytłumaczenie dla mojego zachowania. Słyszę za sobą ciche uderzenie zamykanych drzwi, a po chwili czuję chude palce Sherlocka na swoim ramieniu. Mimowolnie się wzdrygam, ale nie jestem w stanie dłużej odwracać wzroku. Spoglądam wprost w oczy Holmesa, który stoi zaraz obok mojego łóżka i patrzy na mnie z czystym zdziwieniem. Czy coś się stało? Pyta o dziwo bardzo łagodnie. <laughs> Nie, przed chwilą się obudziłam i zbyt gwałtownie się poruszyłam. No to skończyło się silnym bólem w boku. Nie jestem pewna, czy ta wersja go przekonuje, bo robi dziwną minę. Mam wezwać lekarzy? Jego spokojny głos nagle uświadamia mnie, że ta niezrozumiała mina to połączenie troski z poczuciem winy. Sherlock nigdy wcześniej tak nie wyglądał i zdało mi się to naprawdę dziwne.
Nie, jest już dobrze, ale pewnie i tak musisz im powiedzieć, że się obudziłam. Mówię, a nasze spojrzenia się stykają. Serce na chwilę mi przyspiesza i mam ogromną ochotę zrobienia czegoś, czego potem będę żałować. Delikatnie podnoszę się, siadając i chcę zbliżyć się do Sherlocka, gdy kątem oka dostrzegam żółtą chustę na wieszaku. Szybko się odsuwam i odwracam wzrok. Holmes ogląda się za siebie, ale chyba nie dostrzegł, że to chusta spowodowała moje dziwne zachowanie. Detektyw prostuje się chyba trochę zaskoczony i odwraca w stronę wyjścia. W takim razie idę poinformować lekarzy. Już chcę wyjść, ale po chwili dodaję, gdybyś czegoś potrzebowała, to będę w pobliżu. Gdy Sherlock znika za drzwiami, opadam na poduszkę. Ty to potrafisz wszystko schrzanić, idiotko. Sherlock musi mieć mało klientów, skoro ma czas, żeby siedzieć w szpitalu. Po paru minutach przychodzi do mnie zespół lekarzy, którzy wykonują mi potrzebne testy. Dostaję leki, a już po południu w mojej sali zjawia się John z Mary. Po standardowych pytaniach, jak się czujesz, pytam ich o sprawy, które się wydarzyły, gdy byłam w stanie śpiączki. Zapisaliśmy się na kilka badań w związku z ciążą. Informuje mnie doktor. Na jaką płeć liczycie? Pytam lekko się uśmiechając. John i Mary wymieniają szybkie spojrzenia. Marzymy o córeczce, ale z synka będziemy tak samo szczęśliwi. Najważniejsze, żeby było zdrowe. Kiwam głową. A powiedzcie, co z Sherlockiem? Miał jakąś ciekawą sprawę? John dziwnie się uśmiecha. Miał chyba jedną, ale codziennie chociaż na chwilę do ciebie zaglądał. Mam ochotę wybuchnąć śmiechem, ale dociera do mnie, że Watson nie żartuje. Kiedy sobie to uświadamiam mimowolnie, na mojej twarzy pojawia się uśmiech i czuję przyjemne ciepło w sercu. A wiesz już, kiedy cię wypiszą? Pyta John, więc otrząsam się z rozmyślań. Lekarz powiedział, że już za 2 dni. Małżeństwo Watson szeroko się uśmiecha i ja też cało rozpromieniam się na tę myśl. Następnego dnia na chwilę wpada do mnie Greg, żeby zapytać o samopoczucie. Mam cały dzień na rozmyślanie i to jest mi naprawdę potrzebne. Żółta chusta na wieszaku stale mi przypomina o Moriartym i to nie daje mi spokoju. Nie mogę już dłużej tego bagatelizować. Muszę zadać sobie jedno ważne pytanie. Czy czuję coś do Sherlocka?
Zastanawiam się nad tym i wyliczam w głowie argumenty za i przeciw. Kiedy jest w pobliżu, serce mi przyspiesza. Ciągle o nim myślę, a gdy wczoraj przyszedł do mnie, miałam chęć, która trwała może ćwierć sekundy, ale chciałam go pocałować. O nie. Gabriel, coś ty najlepszego zrobiła. Wygląda na to, że ty faktycznie go darzysz uczuciem. Unikam tego jednego słowa, ale to ono idealnie oddaje to, co czuję. Nie, nie możesz pozwolić dać się ponieść emocjom. Nie możesz. Jak mam jednak z tym walczyć, skoro będę się z nim widywała codziennie? Burza myśli przemyka przez moją głowę i w końcu dochodzę do jednego logicznego rozwiązania. Muszę unikać Sherlocka. Nie mogę pozwolić, żebyśmy byli blisko siebie. Zostawali na długo sam na sam. Czuję się jak własna przyzwoitka. Moriarty musi pomyśleć, że to, co zrobiłam, było tylko sposobem, żeby misja się udała. Chciałam, żeby to Jim dokonał ostatecznego kroku i nie mogłam ryzykować, że Sherlock tak po prostu zginie. Mogę to też uargumentować, że wiedziałam, że jeśli coś mi się stanie, Holmes może mi pomóc. I jednak gdyby role się odwróciły, nie miałabym na tyle siły, żeby przenieść rannego detektywa do samochodu. Jim jest teraz bardzo podejrzliwy, więc może jeśli przez najbliższe tygodnie nie dam mu podstaw do oskarżania mnie o uczucia, uda mi się z tego wybrnąć. Następnego dnia rano John przyjechał, żeby zabrać mnie ze szpitala. Moja rana wciąż daje o sobie znać, ale poza tym, że wolniej chodzę, jestem w miarę sprawna. Czekam więc przed szpitalem ze swoimi rzeczami, gdy podjeżdża po mnie mój przyjaciel. Wpakowuję swoją torbę na tylne siedzenie i siadam obok Johna, który z uśmiechem wita mnie. Chciałbyś może wpaść do nas na chwilę? Pytam, gdy samochód rusza i zostawiam za sobą ten okropny szpital. Chciałbym, ale na dziś mamy wizytę kontrolną z Mary. No, łatwiej by mi było, gdyby Watson był ze mną, ale oczywiście akurat teraz nie może. Jasne, rozumiem. Pozdrów Mary. Mówię spokojnie, gdy wjeżdżamy na ruchliwe ulice Londynu. Po chwili dojeżdżamy pod moje mieszkanie. John jednak jest już spóźniony, więc szybko się żegna i odjeżdża, a ja stoję przed drzwiami z numerem 221B, ściskając w ręku swoją torbę i próbując przewidzieć, jak potoczy się dalej sytuacja. Gdy wchodzę do środka, od razu wita mnie pani Hudson z szerokim uśmiechem na twarzy.
Sherlock jest na górze, informuje starsza kobieta. Ma klienta? Pytam z wielką nadzieją, ale moja niegospodyni kręci głową. O, jest sam. Parę minut temu słyszałam, jak komponował. Z uśmiechem kiwam głową, mimo że wcale nie jest mi wesoło. Wchodzę po schodach na górę i nie mogę już dłużej tego odwlekać. Otwieram drzwi i wkraczam do salonu. Jak zwykle panuje tutaj wielki bałagan, a Sherlock stoi przy oknie ze skrzypcami w ręku. Już wróciłaś? Zagaduje detektyw, odkładając instrument. Tak. Mówię pod nosem i od razu kieruję się do kuchni, nawet na niego nie patrząc. Tak oto zaczęła się moja własna misja. Unikać detektywa. Za każdym razem, gdy Sherlock siedział w fotelu, starałam się skupić na książkach. Gdy wchodził do kuchni, od razu ją opuszczałam. Próbowałam robić to jak najmniej widocznie i nie wiem, jak to wyszło. Sherlock nie był zbytnio rozmowny, zresztą jak zwykle, ale i tak, jeśli nie musiałam, w ogóle z nim nie gadałam. Najbardziej jednak uważałam na te momenty, w których nasze spojrzenia się stykają. To działało na mnie najmocniej i nie mogłam pozwolić, żeby coś takiego skończyło się jakimś niepohamowanym ruchem. Jak na złość, nie pojawiała się żadna nowa sprawa, a i John rzadko nas odwiedzał. Już tydzień trwam w tej dziwnej misji i zaczynam mieć nadzieję, że uda mi się zmylić Jima. Zamyśliłam się na chwilę z tacą po kolacji w rękach, gdy czuję długie palce Holmesa na moim ramieniu. Prawie podskakuję ze strachu, bo nawet nie zauważyłam, kiedy stanął za mną. Odwracam się szybko i zastygam zaraz przed nim. Próbuję jeszcze szybko wyjść z tej sytuacji i odkładam tacę na stolik, chcąc po prostu na niego nie patrzeć, jednak jego dłoń zjechała na moje przedramię. Gabriel? Wypowiada moje imię cicho i delikatnie. Akurat teraz postanowił się zwracać do mnie po imieniu. Wcześniej, gdy używał mojego nazwiska, był w tym pewien dystans i nagle postanowił to zmienić. Nie mogę dłużej wpatrywać się w pusty talerz na srebrnej tacce, więc odwracam się do Holmesa i unoszę brwi, udając zdziwienie jego zachowaniem. Co się dzieje? Pyta i szybko wymyślam w głowie strategię. Ale o co chodzi? Od tygodnia mnie unikasz. Czyli jednak nie robiłam tego aż tak niezauważanie. Nieprawda? Mówię, wymuszając na twarz uśmiech niewiniątka. Holmes marszczy brwi i staje jeszcze bliżej. Wciąż uciekam wzrokiem od jego oczu. Nie rozmawialiśmy w ogóle o tym, co się zdarzyło w tamtej pracowni. Wciąż na niego nie patrzę. Nie wiem, o czym chcesz rozmawiać. Od kiedy wypchnęłaś mnie z tamtego budynku, unikasz tego tematu i mnie. Aż tak ci zależy na mojej uwadze? Cicho się śmieję, chociaż bez cienia radości. Tak.
Mówi cicho, ale stanowczo, a ja czuję, jakby ktoś zamienił mnie w kamień. Nie potrafię już dłużej wstrzymywać wzroku. Spoglądam w górę wprost w jego błękitne oczy i błagam w myślach, żeby był pod wpływem kokainy i to przez nią jego źrenice się powiększyły. Niby czemu? Pytam szczerze, chociaż nie kieruję tego pytania do niego, ale do siebie. Czemu chciałbyś mojej uwagi? Nawet nie wiesz, co w życiu zrobiłam. Zaczynam tracić kontrolę nad słowami. Jego niebieskie oczy przewiercają mnie na wylot i zaczyna się ze mnie wszystko wylewać. Zrobiłam wiele strasznych rzeczy, Sherlocku. Żyłam w kłamstwach, raniłam ludzi, raniłam najbliższych. Do oczu napływają mi łzy, ale nadal nie wiedzieć, czemu nie chcę się zamknąć. Zabijałam, rujnowałam rodziny, próbowałam wyzbyć się wszystkich uczuć, stałam się bezduszna. Byłeś w stanie zrobić wszystko dla swoich przyjaciół, więc niby jak tobie mogłoby zależeć na uwadze kogoś takiego? Nie mogę już nic więcej powiedzieć, ponieważ Sherlock przylgnął swoimi ustami do moich. W moim wnętrzu następuje eksplozja. Zamykam oczy, a wszystko, co mnie otacza, emocje, obawy i lęki, to wszystko znika. Chcę po prostu zatopić się w tym delikatnym pocałunku. Dłonie Sherlocka delikatnie przytrzymują moją twarz, a każdy punkcik skóry, którego dotknął, zaczyna mrowić. Spinam się na palce, a serce bije mi tak szybko, że dziwię się, że jeszcze nie wyskoczyło. Chcę zatrzymać tę chwilę jak najdłużej. W swoich misjach wiele razy musiałam kogoś pocałować, ale to nigdy nie było takie. Chcę więcej. Chcę zatopić się w jego ustach i już na zawsze trwać w tej błogiej chwili. Nasze usta powoli się rozłączają, ale my wciąż trzymamy je zaledwie centymetr od siebie. Otwieram oczy, które są tak blisko niebieskiego wzroku Sherlocka, który wciąż delikatnie trzyma moją twarz. Nagle za plecami Holmesa coś miga. To jest tylko ułamek sekundy. Za oknem, w przeciwległym budynku, w jednym z mieszkań zapala się światło, ukazując nabazgrany czerwoną farbą napis Miss Me. Mam wrażenie, jakby ktoś właśnie mnie postrzelił. Robi mi się słabo i nie jestem w stanie dłużej utrzymać się na nogach. Powoli osuwam się na podłogę, a miliony myśli uderzają we mnie niczym hieny, chcące rozerwać mnie na kawałki. Jim wie.
Ty cholerna kretynko! Czuję poszerzającą się w moim ciele pustkę. Wszystko wokół spowija aura rozpaczy i samotności. Nie chcę już więcej nic czuć. Mam ochotę płakać, krzyczeć i niszczyć, gdy nagle czuję obejmujące mnie ramię Sherlocka. Dopiero teraz widzę, że on również klęczy. Bardzo blisko. I delikatnie mnie obejmuje. Na jego twarzy maluje się strach i troska, której nie jestem w stanie znieść. Chociaż chcę zatopić się w jego ramionach. Chociaż mam ochotę znów poczuć smak jego ust. Nie mogę. Nie jestem w stanie dłużej tu przebywać. Po prostu muszę wyjść. Pomyśleć. Sama. Wiem, że to, co zrobię, może zdać Sherlockowi się niejasne, a może nawet bolesne, ale szybko podnoszę się z ziemi i wybiegam z mieszkania. Biegnę szybko, żeby Holmes nie mógł mnie dogonić, chociaż nie sądzę, żeby za mną biegł. Skręcam w mniejszą uliczkę i dopiero teraz zwalniam. Wszystko schrzaniłaś! Co ty sobie myślałaś, całując go, ale... Ale to przecież on mnie pocałował. Ta myśl uderza we mnie z siłą tarana. Sherlock naprawdę mnie pocałował. Jeśli Jim to widział, uzna, że moja misja się powiodła, a to znaczy... Nie. Nagle ktoś przykłada mi kawałek materiału do twarzy. Przerażona wciągam powietrze, a dokładniej środek usypiający, którym był przesiąknięty materiał. Wszystko się urywa. Otwieram oczy i chwilę trwa, zanim obraz mi się wyostrzy. Zdaję sobie sprawę, że siedzę na krześle. Na początku spodziewam się lin albo pasów, ale niczego takiego nie ma. Jestem zamknięta w małym pomieszczeniu z gołymi ścianami. Jest tu trochę chłodno, a jedynym źródłem światła jest stara lampa zawieszona pod sufitem. Przede mną znajdują się drzwi. Powoli chcę wstać i zdaję sobie sprawę, że mam pełną swobodę ruchów. Jestem gotowa, żeby uciec, gdy drzwi nagle się otwierają i wchodzi Moriarty. Krew zastyga mi w żyłach i nieruchomieje. Cześć! Wita się z szerokim uśmiechem. Dawno się nie widzieliśmy. Może jednak usiądziesz, będzie ci wygodniej. Powoli opadam na krzesło, wciąż nie wiedząc, czego się spodziewać. Nie martw się, zaraz będziesz mogła wyjść. Chciałem tylko pogadać. Mogłaś napisać. Burczę pod nosem, a Jim głośno chichocze. <laughs> Uwielbiam cię. Nie, pisanie jest nudne. Chociaż uwielbiam twoje raporty, ale nie tym razem. Lubię z tobą rozmawiać na żywo. Jego szeroki uśmiech napawa mnie przerażeniem.
Widziałem, co się dzisiaj stało. Porusza znacząco brwiami jak nastolatek, który przyłapał kolegę na podrywaniu dziewczyny. Wreszcie ci się udało. Sherlock cię kocha. Mówi melodyjnie, jakby śpiewał rymowankę. Super! Czyli będziesz chciał teraz... Nie kończę, bo Jim przerywa mi swoim śmiechem. <laughs> Nie. Znaczy, mógłbym, ale jeszcze nie. To, co zrobiłaś w tamtej pracowni, no powiem, że przez chwilę byłem zaniepokojony, ale... Moriarty przygląda mi się i wiem, że to moja jedyna szansa, żeby wmówić mu, że nie chodziło mi o dobro Sherlocka. Przecież wiesz, czemu to zrobiłam. Mówię spokojnie, używając tej specyficznej dla agentów obojętności. Jakby był ranny, to jak miałabym mu pomóc? Przecież tyle planowania nie mogło się zmarnować. Jakby się po prostu wykrwawił, to byłoby nudne. Jim nagle szeroko się uśmiecha. Sama nie wierzę, że mi się udało, ale dalej gram. Czyli jeszcze nie chcesz kończyć mojej misji? Nie. Moriarty klaszcze w dłonie. Pewien niemądry głuptas z rządu zaczął kręcić. Muszę się tym zająć, więc wyjeżdżam. A przecież nie chciałbym ominąć najciekawszej akcji. Oczywiście wciąż będę wiedział o każdym twoim ruchu, ale Sherlockowi dobrze zrobią kolejne zakłamane miesiące. Te słowa przebijają mnie niczym sztylet, ale trwam zaparcie przy swojej roli. Czyli mam dalej grać i czekać, aż wrócisz? Dokładnie. Przed tobą jeszcze jeden ciekawy wątek. Niby jaki? Rodzinne spotkanie. Jim chichocze. Ja już lecę. Wróć bezpiecznie. Mówi, odwracając się na pięcie i znikając za drzwiami. Rodzinne spotkanie? Chwilę się nad tym zastanawiam, ale nie mam zamiaru dłużej przebywać w tym pomieszczeniu. Wstaję i otwieram szare drzwi, za którymi widzę tylko ciemność. Po omacku idę wzdłuż ściany, gdy wyczuwam pod palcami metalową klamkę. Naciskam ją i staję przed ruchliwą ulicą Londynu. Oddycham z ulgą, bo rozpoznaję te budynki. Do domu mam kilka kilometrów. Niestety, wyszłam z mieszkania bez pieniędzy, więc nie stać mnie na taksówkę. Ruszam więc do przodu, a niebo zaczyna robić się coraz ciemniejsze. Idę, rozmyślając o tym, co się stało. Przecież nie mogę pozwolić, żeby Jim dokonał swego, po prostu nie mogę. Dał mi trochę czasu, ale kiedy wróci, nie pozwolę mu ziścić swojego planu. Jeśli chcę uratować życie swoich przyjaciół, pozostaje mi tylko jedno wyjście. Muszę Muszę zabić Jima Moriarty'ego. Nareszcie będę wolna. Ale to będzie pewnie moje najtrudniejsze zadanie. I wątpię, żebym wyszła z tego żywa. Ale muszę spróbować. Na razie, jeśli wierzyć jego słowom, będzie gdzieś daleko. Może nawet w innym kraju. Nie mam więc teraz możliwości, żeby dokonać mordu. Jim świetnie przewiduje ruchy innych, więc nie mogę dać po sobie poznać, że chcę się zbuntować. Muszę zachować się tak, jakbym cały czas wypełniała jego polecenia. Kiedy wreszcie staję przed drzwiami z numerem 221B, strach zaciska mi się na gardle. Sherlock będzie miał pewnie dużo pytań, ale nie mogę mu nic powiedzieć. Nie ma też sensu znów go unikać. W myślach przygotowuję odpowiedzi na jego pytania i wchodzę do budynku. Idę schodami na górę i zastaję Sherlocka jak zwykle przy oknie. Pewnie widział, jak się wahałam przed wejściem. Zamykam za sobą drzwi, a detektyw nawet nie reaguje. Nie potrafię sobie nawet wyobrazić, co on teraz myśli. Powoli zbliżam się do niego i staję tuż za jego plecami. Sherlock. Wypowiadam jego imię cicho i spokojnie. Holmes drga i powoli się odwraca. Znów nasze spojrzenia się krzyżują i zanim zacznie obrzucać mnie pytaniami, może pretensjami, to ja muszę zapanować nad sytuacją. Szybkim ruchem zbliżam się do niego i mocno go przytulam. Czuję, jak cały się spina, najwidoczniej nie spodziewając się takiej reakcji, ale po chwili się rozluźnia i delikatnie mnie obejmuje. Musiałam chwilę pomyśleć. Przepraszam, że tak zareagowałam. Ku mojemu ogromnemu zdziwieniu Sherlock zdaje się mi wierzyć. Odsuwamy się od siebie, a detektyw tylko kiwa głową. Powoli się odwracam i kieruję do kuchni bez konkretnego celu, tylko żeby na chwilę odetchnąć. Gdy słyszę za sobą rozkoszny dźwięk skrzypiec.